Cześć, witam Was na kanale, a w dzisiejszym filmie pragnę Wam przedstawić nową miniserię, która będzie się składać z potencjalnych nowych zestawów z Andora. Bo jak wiecie, na razie jest tylko jeden zestaw i on przed premierą serialu był bardzo różnie oceniany, ale myślę, że na ten moment prezentuje się nawet nieźle. A skoro serial okazał się bardzo dobry, no to myślę, że duża część fanów liczy także na nowe zestawy właśnie z tego serialu. Przy okazji dajcie znać, jak Wam się podobał ten serial. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji na kanale, by nie przegapić następnych filmów. A i już teraz mogę powiedzieć, że ta nasza miniseria będzie najprawdopodobniej składać się z trzech odcinków, ale oczywiście wszystko zależy od Waszego zainteresowania. No dobra, przechodzimy do pomysłów. Pierwszym i chyba najbardziej takim oczywistym zestawem byłby ten czerwony droid Cassiana, zbudowany z klocków Lego. Więc dlaczego uważam, że ten droid byłby takim bardzo oczywistym pomysłem? Bo przecież Lego uwielbia wypuszczać tego typu postacie, na przykład B B osiem albo Dio. Więc takiego zestawu składającego się głównie z czerwonych kloców można jak najbardziej się spodziewać na następne lata. Te zestawy cechują się też zazwyczaj tym, że mają tę jedną figurkę. W sensie wiecie, składa się ona zazwyczaj z niewielu elementów lub jest jednym pełnoprawnym odlewem. Cena pewnie by się wahała między czterysta a pięćset złotych, jak to bywa w przypadku tych zestawów.
I don't want to be alone. I want Mama Marva.
Drugim zestawem i też w sumie takim bardzo prawdopodobnym byłby ten statek Lutena. Sam w sobie statek jest dość nietypowy, bo ma te takie lasery dziwne, przypominające wręcz takie miecze świetlne, bo jednak to jest stała wiązka. W minifigurkach oczywiście znalazłby się Luthen, ale myślę, że w tej czarniejszej wersji, w sensie, że miał te ciemniejsze ciuchy, jako szpieg. Ewentualnie moglibyśmy tutaj dostać jeszcze do niego jakiś kaptur, ale naprawdę myślę, że taka inna wersja byłaby spoko. Kolejne figurki to Vel i Andor, dopasowani już pod Aldhanię. Mogliby naprawdę fajnie wyglądać, gdyby dostali właśnie to poncho, te kaptury. Myślę, że jest na to potencjał i ludzie mimo wszystko by się na to rzucili. Wszystko rzecz jasna zależy od Lego, żeby się tylko nie okazało, że jeśli taki zestaw by powstał, to żeby figurki nie miały nadrukowanego tego poncho. Lego lubi wypuszczać różne statki z Gwiezdnych Wojen, dlatego też sądzę, że jest to bardzo prawdopodobny zestaw.
Trzecim i w sumie ostatnim pomysłem na zestaw jest ta siedziba Imperialnego Biura Bezpieczeństwa. Poza różnymi randomowymi inspektorami na pewno znalazłaby się tam Dedra Meero, czyli ta główna zła w Andorze. No, wydaje się po prostu najbardziej oczywista i dopasowana do tego zestawu. Ciekawostką jest to, że jest też dodatek z Andora w Skywalker Sadze i tam właśnie jest ta postać w wersji minifigurkowej LEGO. Inną postacią również oczywistą wydaje się ten major, ten taki inspektor nad inspektorami. Nie wiem, jak w sumie to inaczej ująć, no ale na pewno by się tam pojawił. Ewentualnie można dodać jeszcze pułkownika Yularena, bo w końcu się pojawił w Andorze. A figurka z dwa tysiące piętnastego roku w Polybagu. A sam zestaw widziałbym raczej w formie jakiejś dioramy i żebyśmy dostali no co najmniej te sześć figurek, żeby ładnie to się prezentowało.
I spoke with Emperor Palpatine last night, and he's assured me that the I S B will be taking the lead going forward. No one in this room should have trouble accessing army or naval resources.
I to tyle. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy waszym zdaniem powinno się pojawić więcej zestawów LEGO z Andora. A jeśli tak, to jakie? Oczywiście wybiorę wasze najlepsze komentarze. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i niech moc będzie z wami. Cześć!